Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. A dzisiaj będzie odcinek poświęcony modzie, a dokładnie modzie jesień-zima 2020-2021 i głównie skupię się na takich elementach, może inaczej, najpierw opiszemy sobie troszeczkę tak ogólnie, czym się będzie charakteryzował ten sezon jesienno-zimowy oraz skupimy się na takich detalach, które według mnie są takim must have na jesień. Także jeżeli jesteście ciekawi, co takiego dla Was przygotowałam, zapraszam do oglądania. I niestety z przykrością musimy stwierdzić, że jesień nadchodzi wielkimi krokami. Żegnamy coraz bardziej się już z latem i wchodzimy w ten klimat taki deszczowy, ponury. Aczkolwiek jest bardzo wielu zwolenników takiej fajnej polskiej jesieni i ja przyznam szczerze, że nawet do nich należę, ponieważ lubię takie... Tylko widzicie, są dwa rodzaje jesieni. Jest jesień piękna polska złota, a jest też taka jesień mroczna, ponura i smętna. I ja właśnie jestem zwolenniczką tej pierwszej chyba, jak większość z nas, ale słuchajcie, znam osoby, które właśnie lubią taką smutną tą jesień, taką nostalgiczną, gdzie możemy się zakopać w kocyk z kubkiem herbaty i na przykład z dobrą książką, czy w dzisiejszych czasach po prostu z Netflixem. No ale chciałabym najpierw skupić się, słuchajcie, na ogólnej charakterystyce tego, co szykuje nam nowy sezon jesienno-zimowy, co weszło do świata mody, czym się teraz ta moda będzie charakteryzować, na co przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę, zarówno jeżeli chodzi o materiały, jeżeli chodzi o kolory, o stylizację i w ogóle o taką całą gamę modową, odzieżową. Także przechodząc już do sedna, na początek jak zwykle zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Klikali dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach. No i jeżeli film Wam się podobał, to klikajcie koniecznie łapki w górę, będzie mi niezmiernie miło. No ale już przechodząc do samej treści poświęconej właśnie modzie, poświęconej temu, co spotkamy w 2021 roku, no to nie da się ukryć, że będzie to okres poświęcony takiej modzie w stylu jeździeckim. Będzie dużo skór, będą koronki, będą falbany, będą różnego rodzaju troczki, łańcuchy, ale nie w wersji biżuteryjnej. Będzie także, słuchajcie, dużo futra, a także będą bardzo modne peleryny, sukienki maxi, garnitury.
A jeżeli chodzi o kolory, beż, krwista czerwień i stare srebro. Także jak widzicie, w świecie mody będzie się działo, ale żeby nie przejść po prostu po kolei do tych zagadnień, żeby to miało wszystko ręce i nogi, to zacznijmy od podstawowych elementów, czyli kolorystyka. I jeżeli w ogóle tak jeszcze nawiązując do tego, co Wam przed chwilą powiedziałam, to możemy zwrócić uwagę, że to jest powrót wszystkiego, co było kiedyś. Czyli tych lat 80., takiego stylu właśnie bufiastego, stylu ciężkiego, który chcemy, żeby to wszystko, gdzie po prostu raczej projektanci mody chcą, żeby to było wszystko ożywione takimi detalami, żeby to wszystko odeszło od takiego kiczu tych lat minionych, ale żeby nadal się w tym klimacie utrzymało. I tak jak Wam wspomniałam, nadal będziemy utrzymywać się w tym trendzie beże, nudziaki i takie, wiecie, biele, no i takie brązowe total looki, czyli taka typowo jesienna kolorystyka. Ale też będziemy stawiać głównie właśnie na sukienki maxi, które będziemy łączyć zarówno z ramoneskami, które będziemy łączyć z botkami, kozakami czy kowbojkami. Tak samo do tej pory stawialiśmy głównie na takie materiały matowe w poprzednich sezonach. Teraz będziemy stawiali raczej na połysk. I to, czego raczej nie spodziewaliśmy się, to powrót łańcuchów. Ale słuchajcie, tak jak mówiłam, nie takich na szyi, jak ja mam na przykład dzisiaj, tylko takich cięższych, takich łańcuchów przerzuconych przez nasze, nie wiem, przez torebki, również na szyi, ale w postaci zakończeń dekoltów, czyli zamiast materiału obszycie będziemy mieli zrobione z łańcucha. Łańcuchy przewieszone w pasie, przy kieszeniach, na torebkach, gdzie tylko się da. Złote, srebrne, delikatne, cięższe, ale głównie będziemy właśnie stawiali na takie elementy biżuteryjne, które będą taką kropką nad i w całych naszych stylizacjach. I nie musimy się tego bać, bo to jest naprawdę fajne i naprawdę warto się odważyć, warto się... Zresztą ja Wam cały czas tutaj wyświetlam też zdjęcia tych rzeczy, o których mówię, żebyście się przekonali, jak fajnie można to ze sobą zebrać w całość. Jak zwykle jesień przynosi nam stylizacje skórzane, ale będzie to czerń, będą to takie ciemne brązy, właśnie takie odcienie ciemne. Dodatkowo będą to materiały zarówno błyszczące, jak i materiały matowe. Znaczy błyszczące, w sumie to bardziej powinnam powiedzieć połyskujące. I właśnie, i będziemy tutaj stawiać głównie nie na spodnie, tak jak do tej pory, tylko na sukienki. Będziemy stawiać na ciężkie skórzane płaszcze, na takie materiały toporne, ale stworzone w tak fajny, subtelny sposób, że fajnie będzie je założyć. I po inspiracji możemy się właśnie udać na przykład do Yves Saint Laurent, do Miu Miu, czy chociażby do Hermesa. Tam naprawdę są przedstawione takie fajne, można powiedzieć, Lata 80., bo chyba właśnie wtedy największy prym wiodła właśnie skóra. I naprawdę możemy tą ciężkość tego materiału skórzanego, bo jak wiemy, nie wszystkim ona pasuje, nie każdy się w niej dobrze czuje, możemy zneutralizować do takich uniwersalnych looków. I tak jak wspomniałam na początku, będzie mniej takich nawiązań do takiego kiczu, takiej przesady, ale nadal pozostaniemy w trendach, tak jak wiecie ostatnio, zresztą widzicie, jak na pewno już odwiedzaliście sklepy, tam już weszła po prostu ta stylizacja taka jesienna, szerokie ramiona. Czyli stawiamy po prostu na przesadzone, szerokie ramiona, czyli takie bufki wszelkiego rodzaju falbany, wielowarstwowość tego materiału i właśnie poszerzamy zarówno ramiona, poszerzamy tutaj nadgarstki, czyli właśnie te wszelkie takie bufiaste rękawy, które wbrew pozorom można naprawdę fajnie ograć. Dodatkowo będą wchodziły, tak jak wspomniałam, to też często wspominam, będą wchodziły troczki, będą wchodziły właśnie frędzle. I to nie tylko jako elementy sukienek, nie tylko jako elementy spódnic czy swetrów, czyli na dole strojów, tylko tak jak mogliśmy zauważyć na jednym z pokazów Prady, od góry do dołu po prostu modelka była cała w frędzlach. I to ma odświeżyć tę stylizację, nadać takiej subtelnej, ale elegancji, czegoś takiego, wiecie, nowego, czegoś troszkę bardziej ekstrawaganckiego, żebyśmy w tych, wbrew pozorom, tych skórach, tych ciemnych materiałach, tych topornych nie utonęli, żeby to wszystko miało taką świeżość, żeby to wszystko było jakieś, wiecie, takie harmonijne, żeby to wszystko naprawdę fajnie ze sobą współgrało i gdzieś tam się ze sobą łączyło poprzez przenikanie tych stylów. Kolejna rzecz to będą sukienki maxi. Jak do tej pory głównie mogliśmy te sukienki widzieć w takim stylu boho, tak, czyli z takich zwiewnych materiałów, tak teraz raczej będą to takie materiały przylegające do ciała, tworzące taką trochę tubę. I tak samo wchodzi znowu krata, czyli taki materiał <laughs> znowu jesienny, który nam się kojarzy z takim grubym materiałem, znaczy wzór, nie materiał, czyli wzór takiej kraty, który głównie nam się kojarzy z takim grubym materiałem, tylko że to nie będzie taka krata, zwykła krata, bo kracie nierówna <laughs> wbrew pozorom. I słuchajcie, ta krata będzie po pierwsze w beżach, będzie w szarościach i brązach. Ale będzie to dodatkowo krata drobna, czyli nie jakieś takie duże, wiecie, kwadraty, takie jak kojarzą nam się na przykład z koszulami flanelowymi, tylko taka drobna kratka, która będzie właśnie tak fajnie, tworząc taką symetryczną całość zarówno płaszczy, sukienek, jak i swetrów. I pamiętajcie, możemy je nosić zarówno solo, możemy je nosić w duecie z jakąś inną stylizacją, tylko pamiętajcie, z jakimś innym elementem. Tylko pamiętajcie, że jeżeli chcemy połączyć ze sobą dwa rodzaje kraty, one muszą być do siebie w jakiś sposób zbliżone. I właśnie dobrze, żeby to były drobne kraty, dobrze, żeby w podobnej gamie kolorystycznej, żebyśmy nie zrobili sobie na W swoim looku takiej trochę karykatury, żebyśmy nie byli zbyt przerysowani. No bo pamiętajcie, żeby wszystko fajnie ze sobą wyglądało, to musi tworzyć jakąś całość. Dodatkowo to, czego możemy się spodziewać na jesieni, to są mocniejsze, kwieciste i zwierzęce wzory. Jeżeli chodzi o kwieciste wzory, to głównie będą one połączone z czernią, będą połączone, znaczy będą łączone z takimi swobodnymi, cienkimi, zwiewnymi materiałami, które fajnie będą właśnie pracowały razem z naszym ruchem, z ruchem naszego ciała. Jak również one będą tak jakby odświeżać, nadawać właśnie takiej trochę świeżości, lekkości tym jesiennym stylizacjom. I wiele kobiet zadaje sobie pewnie teraz pytanie, a co z paznokciami? Bo jak wiemy, kobiece dłonie, manicure jest wizytówką naszą i fajnie też, żeby one były gdzieś w tym stylu, gdzieś w stylu, może nie, ale żeby były po prostu, miały nawiązanie do trendów jesiennych, bo zawsze chcemy gdzieś tam za tą modą troszeczkę podążać. I o ile w tym roku już nie będziemy mieli do czynienia z taką klasyczną czerwienią, o tyle fajnie znowu wejdą borda, wejdą fuksje, wejdą po prostu tak jak w ubraniach, tak i w paznokciach, wejdą po prostu nudziaki. Zawsze i wszędzie one są idealne na każdą okazję, są klasyczne. I zarówno jeżeli mówimy tutaj o brązach, o takich beżach, jak i takich pudrowych różach. Będą wzory panterki, będą płatki złota, będzie French manicure. I po prostu wszystko, wszystko, czego tak naprawdę też moglibyśmy się w sumie spodziewać troszeczkę. No ale po kolei, tak jak wspomniałam, kolory bordeaux, fuksja, nude i beż, nude od beżu po róż. Tylko pamiętajcie, że jeżeli wybieramy te kolory właśnie takie nudziakowe, to warto, żeby one były też dostosowane do karnacji naszej, znaczy po prostu do naszej karnacji. Jeżeli wybieramy jakieś takie chłodniejsze odcienie, to fajnie one będą komponowały się z chłodną karnacją. Natomiast jeżeli wybieramy coś ciemniejszego, bardziej takiego wpadającego w cieplejsze róże, no to dobrze, żeby ta nasza karnacja też była w takich właśnie cieplejszych tonach. Dodatkowo w tym sezonie będziemy stawiali na błysk, czyli stawiamy po prostu na błyszczące top coaty, nie robimy sobie matów. Oczywiście, słuchajcie, moda to jest moda, moda to jest kwestia indywidualna, możemy za nią podążać, możemy po prostu podążać za tym, co dla nas jest modne, co jest fajne. I to wcale nie jest tak, że na przykład ja idę zawsze za modą, bo nie, ja kupuję, owszem, staram się, żeby gdzieś to było tam w tych trendach modowych, ale ja muszę się w tym też dobrze czuć. Dlatego jeżeli na przykład lubicie manicury, paznokcie w kolorach matowych, no to jak najbardziej. Z tym, że tak jak wspominam, w tym sezonie błysk, podobnie jak manicure francuski. I to zarówno może być zrobiony na nudziakach, zarówno na jakichś tam różach, jak i może być to po prostu klasyczny biały paseczek, może to też być kolorowy, tak jak jest teraz bardzo modne.
Kolejną rzeczą, która teraz będzie modna na naszych paznokciach, to są płatki złota, czyli po prostu naklejanie folii tak w kolorze złotym, która ma właśnie imitować płatek takiego prawdziwego złota. I też z reguły robimy je właśnie na takich neutralnych, nudziakowych kolorach, żeby po prostu nie było to przesadzone, żebyśmy nie mieli po prostu karykaturalnego efektu ostatecznego. Także, ale jak najbardziej warto też na ten look postawić. Dodatkowo będą fajne też wzory 3D, które nie do końca są wzory, ozdoby 3D, które nie do końca są może praktyczne, bo sama nieraz miałam już cyrkonie jakieś doklejone i to jest, no zdarza się, że gdzieś tam zaczepia nam o to ubranie, że no jakby nie patrzeć dziś, jak się oderwie, to troszeczkę odczuwamy dyskomfort. Niemniej jednak warto gdzieś na jakieś większe uroczystości, na jakieś fajne okazje zaszaleć i zrobić sobie właśnie jakieś takie ozdoby 3D, mogą też być wyklejane, nie muszą być robione specjalnie u kosmetyczki, no bo jak wiemy, takie ozdoby ciężej zrobić samemu, a chociaż pomimo tego, że nawet dają fajny efekt, no ale tak jak mówię, właśnie możemy zawsze sobie to dokleić. O ile w poprzednich sezonach na paznokciach stawialiśmy na jakieś artystyczne wzory, jakieś takie różne graficzne, o tyle w tym roku będziemy stawiali raczej na wzory zwierzęce. I to już jest w ogóle te panterki jakieś, wiecie, różne takie zdobienia jest bardzo ciężko uzyskać samemu i zrobić to samemu, żeby to było dokładnie. Aczkolwiek pamiętajcie, że weszły teraz te naklejki na paznokcie, które wystarczy tylko nakleić i naprawdę mamy fajny wzór, czy to panterki, czy zebry. Im bardziej to jest właśnie takie wymyślne, tym fajniej będzie się na naszych paznokciach prezentowało, ale to też nie musimy, pamiętajcie, mieć tego cały czas, tylko właśnie na jakieś okazje sobie zaszaleć i zrobić taki panterkowy wzór. I coś, co mnie osobiście nie przekonuje, ale to są, słuchajcie, tipsy o kwadratowym zakończeniu. Nigdy nie chodziłam, nigdy nie robiłam, nigdy nie naklejałam tipsów, aczkolwiek wielu projektantów właśnie stawia u swoich modelek na tipsy i z reguły są one właśnie wtedy łączone z matowymi, mocnymi lakierami, jakimiś granatami czy ciemnymi brązami, bordami. Mówię, to już jest kwestia sporna, co się komu podoba, aczkolwiek to do naszych trendów jesiennych w tym roku będzie wchodziło. To był ogólny zarys, jeżeli chodzi o to, co będzie modne w tym sezonie jesień-zima 2020-2021. I teraz chciałam Wam powiedzieć, co według mnie jest takim niezbędnym must have na ten sezon jesienno. Skupmy się może bardziej na tym sezonie jesiennym, bo dla mnie nie ma czegoś takiego jak sezon jesienno-zimowy, bo nie we wszystkim jednak w tym sezonie zimowym chodzimy, co jeżeli coś jest na przykład cieńsze. Ja staram się jesienią jeszcze stawiać raczej na takie lżejsze stylizacje, nie już takie grube, natomiast zimą uwielbiam opatulić się w ciepły sweterek i po prostu chcę, żeby mi było ciepło, ale niemniej jednak jesienią jeszcze, kiedy mamy taką fajną pogodę, chciałabym, żeby te moje stylizacje były troszeczkę lżejsze. I pierwsze, co mi przychodzi na myśl, jeżeli mowa o jesieni, wieku XXI wieku, to jest ramoneska. Ramoneska po prostu niesamowity must have, klasyk w wersji skórzanej, w wersji zamszowej, czarna, brązowa, kolorowa, co wolimy. I ramoneska jest takim elementem odzieżowym, który możemy nosić w ciepłe i w zimne dni. W lecie świetnie się sprawdza do koszul, świetnie się sprawdza do sukienek, świetnie się sprawdza do krótkich shortów. Jesienią w zestawieniu ze swetrem i jeansami, czy z białą koszulą po prostu tworzy niesamowity efekt. Czy taka luźno zarzucona, czy zapięta z jakąś chustą, szalikiem. Naprawdę ramoneska jest fantastycznym elementem każdej garderoby i uważam, że każda dziewczyna powinna ją mieć. Ja sama w swojej szafie mam 4. Tak, mam w takiej szarości, brązie, czarną i czarną zamszową. Także i uwielbiam po prostu, wiem, że ona dopełnia każdą stylizację i w ogóle słowo w ogóle ramoneska się wzięło, słowo ramoneska wzięła się od zespołu Ramones, który kojarzony był wcześniej z takim stylem motocyklowym, ale wraz z rozwojem tego stylu, wraz z rozwojem i popularnością w ogóle tego elementu odzieżowego, odeszliśmy od takiego wizerunku ramoneski jako stroju na motor, czyli stał się bardziej subtelny, właśnie stał się bardziej kobiecy, właśnie tak jak wspomniałam, w połączeniu z sukienką, czy w połączeniu z jeansami, do tego botki. Według mnie tworzy fantastyczny element, który możemy dograć już tylko fajną torebką, czy właśnie chustką na szyję. Uważam, że jest to rewelacyjna sprawa. Jeżeli mowa o ramonesce, to doskonale wiecie, że znajdziemy ją w każdej sieciówce. Ale jeżeli na przykład nie lubimy troszeczkę takiego stylu sportowego, troszeczkę takiego, wiecie, krótkiego, a wolimy jakieś takie bardziej eleganckie stylizacje, no to pamiętajcie, że są to płaszcze. I płaszcze zarówno jednorzędowe, dwurzędowe, płaszcze wiązane, płaszcze ze stójką, z dużymi kołnierzykami. Co kto woli, w czym się lepiej czujecie. Bo jednak ten płaszcz też jest taki dość uniwersalnym strojem, ale na przykład do cienkiej sukienki już pasować nie będzie. Ale na przykład do jeansów i do swetra jak najbardziej tak. W zeszłym sezonie dominowały głównie takie brązy. Ja w tym sezonie już zdecydowanie widzę, że są to, tak jak wspomniałam wcześniej, też raczej szarości, ale brązy, tak jak wiecie, w tym modzie jesiennej również będą się świetnie sprawdzać. I to, do czego zachęcam każdą dziewczynę, sprawmy sobie jedną, chociaż jedną fajną taką sukienkę zwiewną maxi. Ale jeżeli nie lubicie takich długich sukienek, bo na przykład jesteście niskie i was skracają, to pomyślcie, żeby w ogóle to była po prostu jakakolwiek taka zwiewna sukienka, czy może być właśnie krótka, czy może być średnia, czy taka <laughs> maxi, która świetnie się będzie komponowała z ramoneską, świetnie się będzie komponowała z botkami na obcasie, do tego jakiś skórzany pasek. Uważam, że to jest świetne zestawienie. Mogą być to, pamiętajmy, żeby stawiać na wzory takie, na materiały takie zwiewne, ale o tym chyba już chwilę wcześniej Wam powiedziałam. To, co jest też istotne, To kolor, bo starajmy się trzymać tej stylistyki właśnie jesiennej, czyli jakieś czerwienie, szarości, beże, fiolety. Mogą to być odcienie, nie odcienie, tylko wzory kwieciste, które będą głównie dominowały i mam wrażenie, że one właśnie głównie dominują teraz na tym rynku odzieżowym, właśnie takie kwieciste wzory. Ale fajnie by było na przykład, żeby miały, no bo wiadomo, w krótkim rękawku nam będzie chłodno, więc mogą to być sukienki, najlepiej, żeby to były sukienki z długim rękawem. No i tutaj koronka, może jakieś hafty, najlepiej rękawy bufiaste, jeżeli nie od samych ramion, to gdzieś tutaj od łokcia, tak, czy przy nadgarstkach, żebyśmy te sukienki zawierały jakiś właśnie ten element stylizacji jesiennych, takich tych trendów jesiennych. Tak samo ważna jest, słuchajcie, bluza, czyli jakaś taka luźna bluza oversize'owa, czy bluza z kapturem, która będzie idealnie właśnie pasowała do jeansów, takich miejskich stylizacji, na którą spokojnie będziemy mogli zarzucić sobie ramoneskę. Fajne będą też, słuchajcie, kolorowe koszule, które będą takie już troszkę bardziej eleganckie i które też będziemy mogli połączyć czy ze spodniami, czy z jakąś fajną, dłuższą spódnicą. Także na te takie rzeczy cieplejsze, czy właśnie takie koszulowe też warto zwrócić swoją uwagę tej jesieni. I jeżeli już o koszulach mowa, to pamiętajcie, że takim też jesiennym must have jest biała koszula. Nie będę ukrywać, że moja mama w swojej szafie ma ponad 70 białych koszul i dla niej każda jest inna. Ja aż tylu nie mam. Ja w ogóle mam mało białych koszul. Ale naprawdę biała koszula z fajnym kołnierzykiem, może być długa w stylu takim ale sukienkowym, bo też wiecie, że jest teraz taka moda na te długie koszule. Może to być koszula waszego faceta, która właśnie będzie taka dłuższa, luźniejsza, wsadzona w przód spodni, z tyłu puszczona, czy w ogóle wypuszczona, która pasuje świetnie do kamizelek, do ramonesek, do swetrów, do poncho. Biała koszula jest po prostu tak uniwersalna, że możecie ją nawet przecież założyć pod sukienkę. I też się naprawdę będzie bardzo fajnie sprawdzała. Także pamiętajcie, że biała koszula w waszych szafach też powinna się tej jesieni znaleźć. No i przejdźmy do tematu, który chyba mnie najbardziej <laughs> interesuje tej jesieni, a mianowicie buty, ale to głównie dlatego, że ja, jak wiecie, uwielbiam buty. Zawsze, wszędzie, w każdej ilości. I mam ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Często są to też buty drogie, które założę raz, bo mnie na przykład obcierają, ale nie o tym. No i chyba takim niezbędnikiem tej jesieni są botki, które pasują po prostu do wszystkiego, do sukienek, pasują do spodni jeansowych, pasują do cygaretek, pasują do garniturów. To tylko nasza wyobraźnia ogranicza nas do tego, z czym możemy te buty połączyć. No i ile chodzi o materiały, to teraz bardzo będą modne takie buty zamszowe, najlepiej w jasnym kolorze albo w takim odcieniu, który w tym roku będzie się nazywał sheepskin, czyli taki odcień owczej skóry.
Owczej wełny, może bardziej nawet nie skóry. I to już może być wszystko, może być łączone ze skórami, właśnie może być łączone z jakimiś, może być ażurowe, może być z jakimiś ćwiekami, czy z jakimś fajnym wiązaniem, sznurowaniem. To naprawdę już bez znaczenia, czy będą miały bardzo wysoki obcas. Pamiętajmy tylko, że żeby umiejętnie łączyć krój tych naszych butów ze stylizacją, bo wiadomo, że ażury bardziej założymy do sukienek takich zwiewnych, aniżeli jakiejś ciężkiej skórzanej sukienki czy spódnicy. Tak samo na jesieni fajnie takie botki będą się w jasnych odcieniach łączyły z jakimiś materiałowymi, dzianinowymi po prostu total lookami i naprawdę właśnie tak jak wspomniałam, że czy do cygaretek, jakiegoś fajnego dłuższego swetra, czy do długiej sukienki takiej, wiecie, właśnie dzianinowej, tkanej, no naprawdę możemy fajnie poszaleć z takimi stylizacjami i uważam, że botki to są mega uniwersalne na tą porę roku. Kolejna sprawa, słuchajcie, kowbojki. I tutaj mamy też po prostu rozstrzał niesamowity. Projektanci i sklepy, takie salony obuwnicze prześcigają się po prostu z pomysłami i mogą to być botki klasyczne, czyli czarne, takie typowo gładkie, które też możemy połączyć z sukienkami zwiewnymi, które możemy połączyć z jeansami. Mogą to być kozaki, bo nie kozaki, tylko mogą to też być kowbojki białe, mogą być kolorowe, mogą być gładkie, mogą być wzorzyste, mogą mieć fakturę skóry węża, mogą być, słuchajcie, nabite ćwiekami, mogą być płaskie, mogą być na obcasie. Zachęcam Was do tego, żebyście się nad tym typem butów pochylili. No i coś, co było już modne jakiś czas temu, ale teraz też, znaczy no, całkiem zasadniczo niedawno, ale chodzi mi o botki z wycięciem na palce i tak zwane peep toe. I słuchajcie, ważne jest, żeby one były najlepiej na słupkach, żeby miały ażurową cholewkę, ponieważ one muszą mieć taką stylizację delikatną, muszą mieć właśnie, nie mogą być takie mocno toporne. Fajnie je łączyć z rurkami, bardzo fajnie połączyć ze spodniami 7/8, czyli takimi, które kończą się tuż nad samą kostką. Świetną stylizację będą też, znaczy świetnie będą dopełniały też stylizację z sukienką, bo ona też właśnie jest taka mocno delikatna. Możemy też ją jak najbardziej połączyć, takie buty z kulotami. To też niczemu nie stoi na przeszkodzie. Ważne, żeby one, w ogóle fajnie, żeby one były w całości wyeksponowane. I to, co Już po prostu widzę w tym momencie oczami wyobraźni na przykład, słuchajcie, taka zwiewna, długa spódnica i do tego na przykład koszula z szerokim jakimś takim mocniejszym, z bardziej wyrazistym paskiem. Uważam, że bardzo fajnie to się będzie komponowało. I pamiętajcie, nie popełniajcie największego grzechu, <laughs> jaki można popełniać przy kupowaniu właśnie butów, przy noszeniu butów z odkrytymi palcami. Żadnych rajstop pod spodem. Są już też takie skarpetki, gdzie są po prostu wycięte palce, bo naprawdę, słuchajcie, no, jeżeli mamy tą rajstopę i to widać, to psuje po prostu cały look i no nie, tego starajmy się przede wszystkim unikać. Fajnym rozwiązaniem tej jesieni będzie też, słuchajcie, łączenie ze sobą materiałów w botkach. Głównie oczywiście stawiamy na ten zamsz, ale fajnie też go połączyć na przykład z fakturą, znaczy ze skórzanym materiałem i fakturą jakąś zwierzęcą. Na przykład wyobraźcie sobie takie beżowe buty i na przykład cała pięta razem jest zabudowana, może nawet z obcasem, jest zabudowana na przykład taką panterkę ciemniejszą albo właśnie w takie coś, wiecie, taki ala print zwierzęcy. Mogą to być hafty, mogą to być, słuchajcie, jakieś koronki, frędzle. Może to być też łączenie z jakimiś błyszczącymi po prostu teksturami, które są dodatkowo na przykład lakierowane i do tego jest połączone futerko. Naprawdę tutaj też mamy milion pomysłów, milion stylizacji, które możemy stworzyć, bardzo dużo propozycji od projektantów na tego typu łączenia i naprawdę oni się tylko prześcigają z tymi pomysłami i to jest na pewno modne w tym sezonie i na to warto postawić, żeby gdzieś tam, wiecie, nasza stylizacja nie była nudna, była troszeczkę właśnie taka podkręcona, bo każdy element stylizacji też ten nasz wygląd podkręca. No i to, co już ostatnie mamy, czyli po prostu coś, co początek dał dom po prostu mody Diora i to było bodajże w 2017 roku, a są to buty na tak zwanej kaczuszce, czyli na takim niskim, cieniutkim słupku i w tym sezonie one fajnie będą się sprawdzać, jeżeli będą miały elastyczną cholewkę. No i wybaczcie, oczywiście <laughs> padła mi bateria jak na sam koniec filmu, tak jakby nie mogła już tych 2 minut poczekać. Ale kontynuując, jeżeli chodzi o to, z czym możemy łączyć takie buty z obcasem w stylu kaczuszki, no to przede wszystkim są to gładkie golfy, są to spódnice o kroju litery A, są to, słuchajcie, spódniczki skórzane mini i fajnie, bardzo fajnie będą się komponowały również takie kryjące rajstopy w kolorze po prostu butów. Tak jak widzicie, jesień przynosi nam fantastyczne trendy, przynosi nam naprawdę fantastyczne kolorystyki, fantastyczne elementy naszej garderoby i takich dodatków, takich perełek, które dodadzą takiego smaczku całym stylizacjom.
I wiadomo, że nie ze wszystkiego, ale z jakichś tam elementów warto skorzystać, czy chociażby z tych bufiastych rękawów, czy z tych skórzanych materiałów, czy jakichś tam printów takich zeberkowych, zwierzęcych. Bawmy się, słuchajcie, tą modą, bo dzięki temu nasze stylizacje będą właśnie takie świeże, dzięki temu my będziemy tacy bardziej też promienni i wszystko to będzie ciekawie ze sobą współgrało, także mam nadzieję, że film Wam się podobał, że te informacje, które Wam przedstawiłam, w jakiś sposób nakreślą Wam to, co już widzicie w sklepach i też będziecie mogli mieć teraz pojęcie, co właśnie w tych sklepach, dlaczego akurat jest tak, a nie inaczej, co nam pokazują właśnie domy mody. Także ja Wam za oglądanie bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jeżeli film Wam się podobał, to bardzo zachęcam Was do tego, żebyście klikali łapki w górę. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!